Jeżeli zainteresuje Cię zakup tej szklarni, to przy zamówieniu na stronie tunele foliowe kropka e u wybierz odpowiedni model szklarni, dodaj do koszyka, kliknij złóż zamówienie, forma dostawy i tutaj w polu uwagi możesz wpisać, yy, to, co wyświetla się na ekranie. Wtedy będziemy wiedzieli, że jesteś, jesteś od nas, jesteś naszym widzem i zainteresował Cię temat tej szklarni. I witam w kolejnym odcinku, zaś nagrywam pod słońce, kurde. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy się zajmować e, montażem drzwi i reszty konstrukcji. I patrząc na tempo składania, to chyba i zaczniemy nawet e, montaż płyt, ale to... Aha, jeszcze kotwić trzeba. E, więc co, nie przedłużam, lecimy z tematem. A w dzisiejszym temacie, e, jak widzicie, mamy tak, mamy krok trzynasty. To na, to na czym my skończyli zeszły odcinek, czyli te płyty montażowe, jak zwykle. Jo, nie nadążę nawet nagrywać, ta, co, co, co tata tak szybko z tym sypie. Tu widzicie, płyty są podłożone. Yy, no i, i co mogę powiedzieć, no sami widzicie, jaki jest szybki montaż tej szklarni, że ja nie nadążę nawet nagrywać zwykłych filmików, a, a, a tata sam składa całą szklarnia i no, no, no za szybko, za szybko. Producent musi pomyśleć, żeby tak utrudnić, bo to się nie, nie nadążą. Yy, jak widzicie, tutaj te płyty już są przychycone. Yy, wkładamy słupki do, do drzwi yy, i od razu dowamy yy, profil nad drzwiami. Jak widzicie, o, tu są otwory w dolnych profilach przygotowane. Yy, profile drzwiowe się wsuwają, przechodzi śruba, jest ok. Tak samo tu są dwie śruby z tej strony, dwie śruby z tej strony. Ten profil jest wcięty. Yy, odnośnie profili jeszcze, może wam przełożę strona. Tu już są za połową książki, więc te strony się będą gorzej układać. Ale spróbujemy to, spróbujemy to załatwić. Yy, jak widzicie, profil czternaście C, dwie sztuki, dwanaście C i jedenaście C. Są to elementy spisane na dwa drzwi, na dwoje drzwi raczej, sorry. Yy, na co zwracacie uwagę? Na ten otwór. On musi być na dole, bo on nie jest symetrycznie. On jest tu osiemdziesiąt, niecałe trzy centymetry od dołu i reszta jest do góry. Yy, to jest z tego tytułu, że tutaj przychodzi poprzeczka. I na to musicie zwrócić jedną uwagę. I jeszcze macie temat taki, jak widzicie, jest wersja drzwi lewych i prawych, czyli w zależności kiedy profil chcecie kaj, bo też się różnią, jak widzicie. Yy, jeden jest tu, teraz pytanie, czy my to dobrze założyli, czy nie musimy tego obrócić. Yy, jeden profil ma dziurki tutaj pionowe, Tu te już są te same. Tu są dwie dziurki pionowe, dwie dziurki pionowe i na dole tak samo. A ten profil ma dwie dziurki, ale w poziomie. Nie wiem, czy to widać pod słońce. Chwila, przybliża. O, widzicie to? Tu są dziurki w poziomie, a na tym profilu są w pionie. I to jest ta różnica. Musicie sobie zajrzeć w schemat, yy, jak to wychodzi. Kiedy, kiedy profil musi być kaj, żeby, yy, żeby mu się te drzwi otwierały w ta strona, co chcecie. Czyli albo tak, sorry, nie widać. Albo w ta strona się będą otwierać, albo w ta strona. Wszystko zależy od tego, z której strony przychodzi, yy, przychodzi klamka i, i zawias. Yy, w piętnastym kroku, no tak widzicie, nic do większego do poopowiadania, poskręcanie całej konstrukcji i, i ramka drzwi będzie gotowo. Więc my też się zabieramy za sprawdzenie, czy mamy prawe, czy lewe, tak jak chcemy. No i poskręcamy to i będziemy się widzieli w następnym kroku, a tymczasem jakieś tam przyspieszone tempo wciepniemy i jademy z tym światem. Widzicie, na chwilę odłożyłem telefon na przyspieszone tempo i tata już zaś zdążył dwa profile założyć. Ech, tempo tej szklarni to jest, jest, jest straszliwe, no ekspresowo to idzie. Jeżeli normalnie, normalnie jest zaskoczony jak nie wiem. Dobra, mało ważne, przechodzimy do szesnastego kroku. W kroku szesnastym jest belka poprzeczno na ścianie czołowej i na ścianie tylnej. Jest to profil trzynaście C. On, widzicie, ma takie uszka wypuszczone tu do śruby z jednej i z drugiej strony. Profil długości sto czternaście i pół centymetra. No i, i, i śruby do tego. Tamta ściana będziemy dopiero potem składać, bo jak widzicie, no tak ekspresowo to idzie, że ja to nagrywam krok po kroku, a tata mi z tym uciekł, więc na co trzeba zwrócić uwagę przy tym profilu? Tu widzicie, są otworki te małe do przykręcania poliwęglanu. Jeden jest troszkę większy i on jest w odległości, jak widzicie na rysunku, siedemset piętnaście milimetrów od, odtąd. Jak wiecie, są drzwi, musieli ich jednak obrócić. Pionowe dziurki to macie zawias, więc tam macie pionowe dziurki, yy, tu się będzie zawiasować drzwi, więc my mamy poziome dziurki, to jest ta, ta zapadka, która trzymie klamka. Więc my otwieramy drzwi w ta strona i przy takim otwarciu, tu w tym miejscu na tych siedemset piętnastu milimetrach wypada choczyk do drzwi, żeby wiatr nimi nie targał, jak są otwarte. No i, i tak to musicie zrobić, na to musicie uważać.
Więc załóżmy, że ten krok jest zamknięty. Yy, Krok yy, siedemnasty, czyli przykotwienie całej szklarni yy, tymi płytkami i kotwami do fundamentu. Więc rozmierzanie, yy, rozmierzanie, wiertanie yy, i cały ten temat yy, kotwienia szklarni. Wiadomo, przekątne trzeba posprawdzać, odległości, wszystko, żeby wszystko było dobrze. I tak, szklarnia mamy rozmierzono, wyrównano z każdej strony, żeby fajnie na fundamencie siedziała. I mój patent jest taki, jak widzicie, zaznaczyłem z jednej, zaznaczyłem z drugiej i oś, oś śruby. Teraz ją fajnie przesuniemy, powiertumy. Mam nadzieję, że nie trafimy na druty uzbrojeni w tych, w tych nadprożach i będzie wszystko ok. Yy, idę jeszcze właśnie po, po kotwy. Zaraz wam pokażę, na jakich to będziemy kręcić. I mamy, mamy otworki powiertane, jak widzicie. Już my tu, już my to kołki przygotowali. Yy, tam niby producent zalecał kotwy M osiem do, do betonu, ale powiem tak, szklarnia mało jest założono na, mm, na tych samych, z tego co pamiętam, ale to możecie sprawdzić w poprzednich filmach. Folia, tunel tamten jest założony na, yy, tam był chyba otworek sześć albo max osiem i, i zwykły wkręt, obejmki, wszystko trzymie. Myślę, to spokojnie, bez żadnego problemu. Do tego y, śruba do, do drewna na klucz dziesiątka, śruba to jest F I sześć, y, podkładeczka do tego y, poszerzano i ta fabryczna łapka, ta blaszka, zaraz wam ją też pokażę, jakaś ją tu miałem, jakaś tu była, o to, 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 to. I ta łapka, ta łapka fabryczna y, od producenta, no i bez problemu to, to będzie trzymać, nic się temu nie stanie, nie ma najmniejszej opcji. E, więc kamera na statyw.
I tak, szklarnia jest wypoziomowana, ustawiono i przykotwiona. E, jaki mój pomysł był na, na to, żeby to zrobić prosto? E, jak wiecie, na tamtej szklarni też zwracam na to uwagę, że szklarnia najlepiej, żeby w każdym miarze miała kąt. Poziom, poziom, kąty tutaj, żeby wszystko to grało. Bo jak potem przełożycie całą płytę poliwęglanową przez cały dach, a coś będzie krzywe, to on zacznie naprężać i zacznie miejscami tego brakować. I teraz, co chciałem powiedzieć? Trzeba tu zwracać na wszystko uwagę, bo jak te zastrzały już łapną, to wy tą szklarnią nie poruszacie na boki, nie do rady. To się wszystko tak wszystko ustabilizuje, że nie ma ruchu. I mój pomysł na to jest taki, że jak widzicie, podkładeczki są pod spodem. Yy, według lasera ustawione, laser na środku szklarni postawiony i według lasera nastawione, praktycznie się to różni o milimetr, czyli to już jest tam znikomo, znikomo wartość, praktycznie żadno. Teraz jedynie co ty może porobić, to jak, jak ziemia zacznie siadać pod fundamentami, ale też nie powinna, bo jest dość konkretnie ubito. No i widzicie miejscami tu na przykład mamy, jest podkładka piątka i czwórka, czyli dziewięć milimetrów podniesione. Czy to, czy to nadproże krzyw, bardziej krzywe, yy, czy jakieś tam ukształtowanie terenu troszkę przysiadło teraz. No, w każdym razie fajnie się to dowybrać tym. Co miałem kupione jako te podkładki, miałem takie coś. Są to podkładki używane w szkleniu okien. Cały taki zestaw, no jak widzicie, kupiony. Żeby to podopasowywać sobie, porobić. Całe to mnie kosztowało czterdzieści złotych, więc śmieszne pieniądze. A temat jest, temat jest ustawiony tak, że jest wszystko elegancko, proste yy, i żadnych problemów z tym nie ma. Yy, śruby są tak jak godowe F sześć na klucz. Yy, zakrętakiem udarowym my sobie to poprzykręcali, ale też tak, no, żeby to, żeby to złapało. Yy, żadnych tam jakichś nie wiadomo jakich momentów na tym. Tak, żeby docisło profil, koniec i bez problemu. Ewentualnie po jakichś tam wielkich wiatrach czy czymś yy, przyjdziemy, sprawdzimy jeszcze raz z małą grzechotką, podociągamy, yy, aż to się wszystko usiednie. A od jutra, od samego rana, oby jedno się nie rozpadało, zaczynamy poliwęglan, zaczynamy całe szklenie yy, szklarni i mam nadzieję, że uda się jutro zamknąć, finito, poskładać drzwi, poskładać haczyki, zawiasy, wszystko inne i yy, prze, prze ten, przeryć w szklarni, sadzić. I to myślę będzie gotowe. Yy, więc co? Kolejną część zapraszamy do następnego etapu. Oglądajcie razem z nami.